Cześć, witam wszystkich gorąco, z tej strony bonkol. Oczywiście kolejny materiał. Dzisiaj będzie to bardzo ważna i krótka informacja dla każdego z Was. Jeżeli oglądasz ten materiał, prawdopodobnie zasubskrybowałeś mnie na YouTube albo oglądasz moje live'y na Twitchu. W każdym razie w tym momencie to nie ma znaczenia, czy jesteś bardziej widzem live, czy na YouTubie oglądasz moje materiały, czy lubisz tylko jak gram w gry, czy lubisz tylko jak nagrywam vlogi, czy inne głupoty. Nie ma to też znaczenia, czy zasubskrybowałeś mnie wczoraj, przed chwilą, czy jeszcze tego nie zrobiłeś, a może 3 lata temu. Chciałem przekazać taką informację Wam wszystkim, każdemu z Was. Mianowicie postanowiłem więcej czasu poświęcić właśnie tej działalności, to znaczy można by powiedzieć oczywiście zabawie w YouTube'a, natomiast w tym momencie, kiedy już planuję przynajmniej kilka godzin dziennie, jak nie nawet czasami kilkanaście poświęcić właśnie na YouTube oraz live'y, no to już może nie będziemy traktować to jako totalną zabawę, tylko już jako takie, no można powiedzieć, prawie etatowe zajęcie. I w tym momencie chciałbym Wam tylko przekazać, że nadchodzący miesiąc, cały czerwiec, planuję właśnie w ten sposób działać. Planuję robić systematycznie materiały YouTube, będzie ich na pewno przynajmniej po 2-3 dziennie. Zobaczymy oczywiście, jakie będą pomysły w głowie i ile czasu będziemy mogli wykorzystać. Oczywiście musicie wziąć pod uwagę to, że jak robię jakieś materiały, to też trzeba przy nich troszkę posiedzieć, pomontować i tak dalej. I właśnie tutaj, moi drodzy, jest też do Was taka mała prośba. Chciałbym, żebyście potrafili to docenić. Chciałbym, żebyście przynajmniej raz na jakiś czas zalajkowali, może skomentowali dany film, dali jakąś informację, może swoim znajomym, jeżeli szukają jakiegoś fajnego kanału na YouTube. Taka reklama. No i oczywiście już tutaj pomijam fakt, że fajnie by było, jakbyście mogli w jakiś sposób, nie wiem, się tutaj przyłączyć do takiej akcji solidarności i generalnie youtuberów, których lubicie oglądać, w jakiś sposób wspierać, na przykład wyłączeniem adblocka, za co z góry bardzo dziękuję. Oczywiście tutaj nie mam na myśli osób, które oglądają mobilnie, czyli na tabletach i telefonach, bo tam rzadko kiedy są reklamy, czy ich w ogóle nie ma. W każdym razie, jeżeli już jest taka sytuacja, dzięki wielkie z góry, że to zrobiliście, a już dodatkowe rzeczy typu reflinki i tak dalej w opisie, to jest tylko i wyłącznie wasza wolna, dobra wola. Wolna, dobra wola? Nie wiem, czy to miało sens, w każdym razie tak to widzę. Planuję oczywiście robić materiały tak jak to były materiały danej tematyki, będą oczywiście gry, będą vlogi śniadaniowe, ponieważ będę miał więcej czasu. Także najbliższy miesiąc, czerwiec, prawdopodobnie w tygodniu będą materiały i live'y, i to jest bardzo ważne, wpadajcie codziennie na live'y. Live'y będą kilkugodzinne przynajmniej, codziennie kilkugodzinne live'y. Więcej informacji, jakie to będą godziny, otrzymacie na Facebooku oraz na kanale YouTube. Zrobię taki mały grafik, codziennie będą live'y w danej porze, czy może ustalimy dany rozkład godzin, typu od godziny 14 do godziny tam 20, czy coś takiego. W każdym razie fajnie, że będziecie mogli to ze mną oczywiście przeżyć.
No i dziękuję wszystkim, którzy są cały czas. Także miejmy nadzieję, że ten kanał będzie się tutaj rozwijał, a wasze wszystkie sugestie, wszelkie jakieś takie dodatkowe sprawy związane może z pomysłami na nowe serie, oczywiście gorąco przyjmę i rozważę. Także jakby co, w komentarzach piszcie, co byście chcieli oglądać częściej. Dla was wszystkich oczywiście przyszykuję już niebawem jakieś bardzo fajne atrakcje. Także to tyle. Chciałem tylko i wyłącznie powiedzieć, abyście mieli to na uwadze, abyście potrafili to też czasami docenić, jeżeli ktoś na przykład zrobi film, to po prostu no, fajnie by było, jakbyście wiedzieli, że przy takich rzeczach też trzeba posiedzieć. A już tutaj nie chcę dzisiaj poruszać żadnej kwestii finansowej odnośnie utrzymania się z tego, co będę robił oraz tego, ile można zarobić, czy w ogóle da się w ten sposób wyżyć, ponieważ kiedykolwiek ktokolwiek porusza taki temat, zaraz się znajdują jacyś po prostu, no już nie mówię o trollach, po prostu znajdują się osoby, które no z nimi się nie da dyskutować i też nie dzisiaj nie będę poruszał tego tematu, w każdym razie uważam temat za zamknięty w tym momencie na ten film. No i oczywiście zobaczymy, jak to będzie. Moi drodzy, życzcie mi powodzenia, ja wam też życzę wszystkiego dobrego i trzymajcie się na ten nadchodzący miesiąc, czerwiec. No w sumie już mamy czerwiec, także trzymajcie się. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, czyli jeszcze wam mogę złożyć wszystkiego najlepszego. Każdy z nas jest dzieckiem w sumie, nie? Każdy z nas zasługuje na prezent. Tylko czy byliśmy grzeczni? Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do zobaczenia na moich filmach. Cześć!